Ustawiliśmy poprzeczkę wysoko, chcąc uchwycić to, czego nikt wcześniej nie sfilmował.
Jestem Mike Rowe. Tym się zajmuję. Nasza historia jest długa. Naprawdę nienawidzę węży. Prawdziwa gorączka sobotniej nocy. To tu. Leci prosto na nas. Jestem Steve. A to gad. Chcę być najlepszą kapitanką.
I really want to be a great captain.
Pokaż, na co cię stać. Stawaj na nogi krok po kroku i idź naprzód. Tego szukaliśmy.
This is what we've been looking for.
Było niesamowicie.
You never know what you're going to find. It might just change your life.
Może kolejna przygoda odmieni twoje życie.
40 lat Discovery.